Cześć, tutaj Justyna z kanału owsiana kropka p l. Zapraszam Cię na kolejny film z serii Co jem w ciągu dnia. Tym razem zapraszam Cię na vloga z Malty. Będzie bardzo dużo ładnych widoków, no i trochę mniej ładnego jedzenia. Także zapraszam Cię do oglądania.
Ja standardowo zaczynam dzień od czarnej kawy zrobionej w aeropresie, a kawa najlepiej smakuje na balkonie, wiadomo. Na śniadanie będę jadła dzisiaj jogurt grecki z płatkami owsianymi. Dodałam do tego miód, owoce i orzechy.
Moje biuro na dzisiaj. Będę nagrywać dzisiaj podcast, więc się do niego przygotowuję. A Karolina czyta książkę i opala się na balkonie. Nagrałam właśnie nowy odcinek podcastu, który ukaże się w sobotę. Nagrałam odcinek z Mirkiem Burnejko na temat ustalania celów, budowania marki osobistej i bycia przedsiębiorcą. Mirek to jest super ciekawa osoba. E, Możecie zajrzeć na jego kanał na YouTubie, posłuchać naszego odcinka podcastu. Ja z Karoliną zrobię teraz jakiś obiad i jedziemy na wycieczkę. No niestety nie mam super warunków do nagrywania podcastu, ale nie chcę robić przerwy w nagrywaniu, więc nagrywam tutaj w mojej sypialni. Jedzenie na Malcie jakoś bardzo nas nie porywa. Jadłyśmy jakiś dobry makaron z owocami morza, takie fajne bułeczki z ricottą i z pastą z groszku, więc spoko, ale trochę jednak gotujemy, bo nie wszystko aż tak bardzo nam smakuje, więc zrobiłyśmy dzisiaj śniadanie, robimy obiad, a wieczorem pójdziemy na jakąś kolację na mieście.
Dzisiaj na obiad smażone tofu w sosie sojowym, do tego warzywa, cukinia i papryka. Mam tu ugotowany ryż, no i sos sojowy z miodem i sokiem z cytryny. Nie jadłam tofu chyba trzy tygodnie, dlatego dzisiaj robimy z Karoliną to danie. Musiałam to wszystko przerzucić do większego garnka, bo się nie zmieściło. Zrobiłyśmy ogromną porcję. No i przydałoby się tutaj trochę sezamu, ale i tak jest pysznie.
My z Karoliną zatrzymałyśmy się w Valletcie, ale tutaj nie ma plaży, a my byśmy chciały się w końcu wykąpać. Jesteśmy tu już kilka dni i jeszcze nie byłyśmy w wodzie, więc jedziemy na wycieczkę. Ale zanim pojedziemy na wycieczkę...
Zabrałam drona, żeby polatać, porobić jakieś ładne ujęcia, ale strasznie wieje i są takie wielkie fale. Masakra! Popływałyśmy trochę, a właściwie to popluskałyśmy się w wodzie, bo były takie duże fale, że nie dało się pływać. Jedziemy teraz zobaczyć jeszcze jedną miejscówkę, więc wsiadamy w autobus i zobaczymy. Może uda się zobaczyć jakiś fajny zachód słońca. Ja nie wiedziałam o tym, ale przekonałam się, jak tu przyjechałam. Na Malcie jest ruch prawostronny, więc jak jedziecie gdzieś autobusem, to musicie wiedzieć, po której stronie stanąć. Dla nas to jest nadal lekki problem. A poza tym kolejną ciekawostką jest to, że na Malcie są gniazdka, nie takie jak u nas, tylko jak w Wielkiej Brytanii. Więc gdybyście jechali, to się przygotujcie. My się nie przygotowałyśmy, ale na szczęście w naszym Airbnb były przejściówki, więc spoko. Ale jakbyście się wybierali na Maltę, to polecam zabrać. Komunikacja miejska działa naprawdę spoko. My kupiłyśmy sobie taki tygodniowy bilet za dwadzieścia jeden euro i wykorzystujemy go codziennie. W Google Maps możecie sprawdzić, jak dojechać gdziekolwiek, więc działa to tutaj naprawdę fajnie.
Na kolację przyjechałyśmy do Sea Salt w Sliemie, która niestety ma jedzenie tylko na wynos. Zamówiłyśmy smażone kalmary i burgera z ośmiornicą. Już dawno nie jadłam czegoś tak dobrego.
Wracamy z naszej wycieczki i chciałam jeszcze powiedzieć, że Malta jest tak małym krajem, że w ciągu godziny można autobusem przejechać Maltę z jednego końca na drugi. Masakra, mieszkamy na czwartym piętrze.